Dzisiaj pierwszą noc już miałem sny o tym, że jadę.
Jestem skoncentrowany i skupiony na tym, co ma zrobić y, cała moja ekipa. Każdy ma rozdzielone zadania i każdy ma dużo pracy.
Ja jestem przygotowany na długi i ciężki rajd i wiem, że nic się nie rozegra na pierwszym, drugim czy piątym O S-ie. Tu trzeba jechać do końca.
Ja mam chyba tradycyjnie już pełne gatki.
Martin ma bardzo ciężki rajd, na pewno przed sobą najdłuższy i najcięższy, jaki przejechał w życiu. Myślę, że jego taktyka jest bardzo prosta, być na mecie i nie przesadzać w niczym.
Na, na razie jestem wyluzowany, nie, nie denerwuję się. Oczywiście napięcie y, się rozpocznie od dnia dzisiaj, od, od, jutro, od jutra rano.
Tak, to chyba tak naprawdę w tym zespole od kojenia i od okładania wszystkiego byłem ja, ale młody jak najbardziej przydałby się.
W ogóle nie przygotowywałem się na te zawody. Nie jestem przygotowany, ale liczę na, na szczęście.
Jacek jest mistrzem takich prowokujących wypowiedzi, a prawda jest taka, że Jacek bardzo y, często uprawia sport y, w Krakowie, prze, bardzo różne sporty, to jakieś rowery przełajowe, wrotki i, i biegi i tak dalej, i tak dalej.
Ta trasa jest naprawdę w tym roku tak pokładana, że po tysiąc kilometrów jeździmy i ten nasz system, którym dotąd jeździliśmy, sprawdziłby się tutaj super ekstra.
My nie jesteśmy osobami, które przygotowują się tygodniami fizycznie, treningami. Staramy się po prostu być amatorami od początku do końca. Oczywiście dzisiaj mamy świetne auto, które już nie można nazwać amatorskim i to zobowiązuje, tak? I to myślę, to jest takie nasze wzajemne zobowiązanie.
Bardzo proszę o, o kciuki.
Robin stary, pozdrawiam Cię. Mamy tutaj bardzo ciepło i fajnie. Na pewno nie jesteś z tego powodu zadowolony, ale ja Cię szczerze pozdrawiam i pozdrawiam wszystkich fanów, którzy oglądają nas, a mają pewnie tam aurę zimową. Trzymajcie się.